I witam was z miasta Dancyś. Są kubki. <laughs> Redaktor Szlachtowicz mówi, że są kubki. E, <laughs> co prawda wyglądam na tych kubkach, że
Terminator się burzy.
dostałem doniesienia, że ludziom kawa z tych kubków nie smakuje, bo moja facjata tam jest troszeczkę, ale to już jest inna bajka.
A ja słyszałem inaczej.
S- Tobie i tak, panie redaktorze, nikt nie wierzy już. Um, szur oszołom płaskoziemca, mod, ten, woda na młyn Kremla i ruska onuca jesteś. Nie ma o czym dyskutować. Szanowni Państwo, bezpieczeństwo. Mówimy dzisiaj o bezpieczeństwie. Jesteście, jesteśmy w jednym z najbardziej uśmiechniętych miast Polski, czyli w Danzig. To u was tutaj nie ma poczty, tylko jest Postamt. Tak, więc jesteście tutaj i nawet Westerplatte nazywa się po niemiecku Westerplatte. Mm, więc cóż ja mogę o was tutaj powiedzieć? Czy to ma... Halo, halo. Panie oficerze prowadzący, my naprawdę tylko tutaj prawdę mówimy, samą prawdę i tylko prawdę. Nie ruszaj się. Co mogę, szanowni państwo, wam powiedzieć? Sytuacja na froncie robi się coraz bardziej skomplikowana, ale jest światełko w tunelu, mianowicie wszyscy mówią Braunem, łącznie z Morawieckim. Już nie mówię o naszych byłych koalicjantach, którzy też mówią Braunem.
A to ten Terminator, tak?
Tak, tak. Wszyscy mówią Braunem. Gdyż ja ostatnio słyszałem, że partia opozycyjna, największa, była partia rządząca, mówi w tej chwili stop banderyzacji polskiej racji stanu. Albo Polak w Polsce gospodarzem, tak? Albo stop ukrainizacji Polski. No, gdyby to oni jeszcze mówili, to by może to pominął. Oni zawsze kłamali, kłamią i kłamać będą. Ale uwaga, nasi byli koledzy z neokonfy mówią stop ukrainizacji Polski. Ja zadaję sobie pytanie, a gdzie oni byli w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w lipcu, kiedy Konfederacja Korony Polskiej wypuściła broszurę Stop ukrainizacji Polski? Najprawdopodobniej w okopach Donbasu, ale do końca pewny nie jestem. Dlaczego nawiązuję do tej ukrainizacji, do tej Ukrainy? Jeżeli w dwa tysiące dwudziestym drugim roku można było jeszcze nas wyzywać od szurów, pana posła Grzegorza Brauna, od oszołomów, przyjaciół Putina, et cetera, et cetera, et cetera, to teraz chyba wszyscy już widzą, że ta sytuacja jest naprawdę skomplikowana. Szanowni, każda, każda migracja, jeżeli jest masowa, jest zagrożeniem bezpieczeństwa państwa. Nie ma masowej migracji, która nie jest zagrożeniem bezpieczeństwa państwa. Nie ma czegoś takiego jak zła migracja nielegalna i dobra migracja legalna, jeżeli jest masowa.
I tutaj możemy przytoczyć byłych ministrów spraw zagranicznych partii PiS, którzy legalną migrację wpychali nam na siłę. Tutaj możemy teraz przytoczyć partię obecnie rządzącą, czyli partię pana premiera Tuska, która legalną migrację wpycha nam na bieżąco. I ta regacja ma, ta, ta migracja ma kilka aspektów. Aspekt numer jeden to, jak państwo widzicie, no to przepychają ich przez granicę. Tak jak chcą, tak robią. To tu z panem redaktorem Szlachtowiczem byliśmy w okolicach Zielonej Góry i widzieliśmy, co się dzieje. Widzieliśmy koczowiska, które nad Nysą, nad Nysą, tak, koczowiska nad Nysą, do których tych migrantów sprowadziła piąta kolumna w Polsce, czyli te wszystkie lewicowo-lewackie organizacje. One powinny właściwie zostać spacyfikowane i powinny iść pierdzieć w pasiaki. Każda organizacja, która sprowadza migrantów do Polski, powinna iść pierdzieć w pasiaki. Wszyscy, co do jednego. Oni ich przerzucają nad Nysę Łużycką, na przykład, przykładowo to byliśmy z panem redaktorem, jak już mówiłem. Oni przeskakują na drugą stronę do Niemiec, tylko że, uwaga, Niemcy zamknęli granicę. To, co mówiliśmy u pana redaktora Sommera, u, u Piotrka, Niemcy zamknęli granicę. Jak kilka lat temu o tym mówiliśmy, że może dojść do zamknięcia granic, no to byliśmy idiotami. Niemcy zamknęli granicę, wyłapują ich i odsyłają z powrotem do Polski. I takim cudem ci ludzie znajdują się u nas. I co dalej? Straż Graniczna ich przyjmuje, kupuje im bilety i każe im jechać do ośrodek pod Warszawą. Do ośrodka pod Warszawą. Oni oczywiście do tego ośrodka nie jadą. Nigdzie się nie stawiają, nigdzie się nie zgłaszają. Na dzień dzisiejszy w Polsce trzydzieści jeden tysięcy migrantów ma statut natychmiastowego opuszczenia kraju. Tylko że nikt nie wie, jak to zrobić, nikt nie wie, gdzie oni są i nikt nie wie, jak tego dokonać. I to jest zasada znana z Niemiec, czyli wpuścisz, nie wyrzucisz. Wpuścisz, nie wyrzucisz. Czy my mamy problem z migracją subsaharyjską? No nie, nie mamy żadnego problemu, jeśli mamy sub, z migracją subsaharyjską. My ten problem będziemy mieli w przyszłym roku, pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, kiedy rozpocznie się, kiedy zacznie funkcjonować pakt migracyjny. Z bardzo prostego powodu nie mamy żadnego wpływu na to, co będzie robiła Bruksela. Niby mamy przyjąć trzydzieści tam parę tysięcy ludzi, ale jeżeli Bruksela stwierdzi, iż na granicach południowych Grecja, Hiszpania, Włochy jest potężny nacisk migracyjny, to może nam te kwoty zwiększyć. I nie bekniemy, nie sprzeciwimy się, bo to już jest wszystko doklepane. To również PiS oddał władztwo nad tym Brukseli.
Nie wierzcie w bajki typu, że będziemy mogli płacić, jak mówią niektórzy politycy PiSu i Platformy. Jesteśmy krajem bogatym, będziemy płacić za tych migrantów te piętnaście tysięcy. Nie, gdyż nowy pakt migracyjny mówi wyraźnie, żeby zapłacić za takiego migranta, to musi się znaleźć jakiś frajer w Unii Europejskiej, który tego migranta przygarnie. A takich frajerów w Unii już nie ma. Pani kanclerz Angela Merkel w dwa tysiące piętnastym roku, robiąc serduszko z rączek, znacie to, tak? Robiąc serduszko, mówiła wir schaffen das, damy radę. To niech do cholery jasnej, tak w tej chwili dają radę sami. Ale no niestety mają zarówno pana Tuska, jak i pana Kaczyńskiego, którzy bardzo mocno im w tym pomagają. Czyli nie wyrzucimy legalnie nikogo. Wbijcie sobie do głowy, nie wyrzucimy legalnie nikogo. No, może bym się i cieszył, żeby ci migranci trafiali do Wilanowa i do Jagodna wrocławskiego. Kto wybierał, ten ma. Natomiast oni tam nie trafią, bo będą rozprowadzani wzorem Europy Zachodniej, w tym wzorem Niemiec, po Polsce powiatowej. Wystarczy pięćdziesięciu sprytnych subsaharyjczyków, aby moja miejscowość Nakło nad Notecią stanęła na głowie. Pięćdziesięciu, więcej nie potrzeba.
A nie Bydgoszcz?
Bydgoszczu, z Bydgoszczu, w Bydgoszczu jestem szefem korony, ale ja jestem z Nakła nad Notecią. Nakel an der Netze, tu się podpisuję tym y, y, z Gdańska, z Danzig. Ja też z Prus. Nakel an der Netze, tak się nazywa moja miejscowość. E, a moje gimnazjum było Gimnazjum für Männer, tylko dla mężczyzn. Ha. I to jest też niepoprawnie polityczne. Ale dobrze, pięćdziesięciu. Rozwalają mi całą miejscowość. I tak będzie w całej Polsce. Co to dla nas oznacza? Dlaczego mówię, że teraz jeszcze nie mamy problemu? To problemy się dopiero wtedy zaczną. No i wtedy ja, jako ochroniarz, mający firmę ochroniarską w Polsce, zacznę zarabiać kolosalne pieniądze na was. Bo wy będziecie pod, podnosili płoty do góry, będziecie wstawiali antywłamaniowe okna, drzwi, psy będziecie bojowe kupowali, alarmy zakładali, cuda niewidy. Dlaczego? No dlatego, że jeżeli w takiej miejscowości powiatowej takich pięćdziesięciu subsaharyjczyków jest, to oni nie siedzą w tym ośrodku, tylko oni chodzą po całej miejscowości i próbują doszusować do standardu lokalnej miejscowości. Też chcą jeździć B M kami, też chcą nosić skóry, fury, komury. Jak to najprościej zrobić? Ano, dając po czterech literach, a mówiąc, mówiąc wprost po mordzie, lokalsom. Tak, lokalsom. I to się dzieje w całych Niemczech, to się dzieje we Francji, to się dzieje w krajach skandynawskich, to się dzieje w Wielkiej Brytanii. To takie zadymy będą oczywiście wszędzie. Media zaczną o tym pisać. Media zaczną o tym pisać. Szlachtowicz będzie pisał, doktor Sommer będzie pisał, media zaczną o tym pisać. Tylko nasze media będą pisali o tym w naszym tonie, a znaczy media majstrowe typu gazownia wyborcza będzie pisała tak, jak będzie pisała. I wówczas, jeżeli będziemy się bronili, to będziemy faszystami, nazistami albo w najlepszym przykładzie neonazistami.
Tak niestety, szanowni państwo, będzie. Potem musicie się liczyć oczywiście z tym, że jak oni się troszeczkę obstukają, to na przykład zaczną sikać do wody święconej w kościołach. Oddawać mocz. Potem zaczną wybijać witraże w tym kościele, albo tak jak w Niemczech podpalać kościoły, czy wynosić wszystko z kościołów na zewnątrz. Krzyż jest dla nich symbolem szatana, diabła. To jest taki drugi krok eskalacji, a trzeci krok, jak zacznie ich być coraz, coraz, coraz więcej, bo oni w początkowym stadium mogą używać wobec was kłamstwa. Kłamstwo w islamie nie jest, kłamstwo w islamie nie jest grzechem. Są dwa rodzaje kłamstwa, ketman i takija, kłamstwo wprost i kłamstwo poboczne. Zaczną, a, otworzą oczywiście kebabownię, tak, będziecie jedli te kebaby. A potem jak już, tak jak w Wielkiej Brytanii zacznie być ich coraz więcej, to będą do was mówili, że jak wam się coś nie podoba, nie podoba wam się prawo szariatu, nie podobają się wam kobiety w burkach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to że macie wyjechać. Już nie mówię dosadniej spadać. Eskalacja dopiero nastąpi. Nauczycie się wtedy, że dzieci muszą do szkoły chodzić tymi samymi drogami, bo jeżeli się nie pojawią w szkole i nauczycielka zadzwoni, to trzeba sprawdzać drogę dziecka ze szkoły do domu, z domu do szkoły. Nauczycie się, że nie staje się na przykład na skraju peronu, na dworcu kolejowym, żeby wpychacz, tak zwany wpychacz, nie wepchnął was pod pociąg. To jest na, na porządku dziennym. Ostatnie zdarzenie z Berlina, kiedy kobieta z dziewięciomiesięcznym dzieckiem została pod, taki, pod takie metro wepchnięta. Na szczęście metro mamy tylko w Warszawie. Warszawa sama sobie jest winna w takim razie, że ma metro. Mm, ale też to się zdarza oczywiście w pociągach. No, będą bójki, będą zadymy, będą ataki nożowe. Słynna strona z kampanii pana posła Brauna, Messer Incidents kropka de, czyli um, przypadki użycia noża w Niemczech. Każdy sobie może wygooglować. Niemcy mają taką stronę, na której podają, ile ataków nożowych było danego dnia. I to jest jedna rzecz, czyli subsaharyjczycy. I z drugiej strony do tego sandwicza dokładają nam cały czas banderowców. No oni są zdziwieni dzisiaj, że my mamy symbole banderowskie w Polsce. No od dwudziestego drugiego roku te symbole mamy. Oni, oni są zdziwieni, że mamy na przykład symbole Azowa. Azow ma symbol S S, dwie runy Zik, runy zwycięstwa, który w tej chwili jest przez nich reinterpretowany i mówi się, że to jest cyrylica, oznacza to I N, idea nacji, ich idea narodu. Wiecie, interpretują teraz flagę banderowską? Że to jest flaga ukraińska ochlapana krwią po ataku Rosjan. Jak ta krew padnie na jedną stronę, to jest czarna, się robi z tego kolor, kolorów flagi i krwi, a tam potem robi się taki ciemna czerwień. To jest taka nowa interpretacja, ostatnią taką interpretację wyczytałem.
Mamy coraz więcej oczywiście tych, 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 tych zwolenników, zwolenników Bandery, ale to jeszcze pikuś, bo do tego, szanowni państwo, dochodzą grupy przestępcze, które zaczynają u nas się osiedlać, czyli lata osiemdziesiąte wracają na pełnym pędzie. Mamy mnóstwo już takich grup, grup przestępczych, nikt o tym nie mówi. No i przemyt broni z Ukrainy do Europy Zachodniej, do krajów skandynawskich, w tym do Polski. Słuchajcie, nawet działko przeciwlotnicze, okrętowe przemycali do kraju naszego. Te grupy łączą się z innymi grupami, eliminują polskie grupy <laughs> przestępcze i same zaczynają rządzić w naszym kraju. Szefowa spraw wewnętrznych Unii Europejskiej powiedziała, że przemyt broni jest tak już pełnoskalowy, że to się w głowie nie mieści. U nas cisza. Więc do tego jeszcze dojdą oczywiście ostrzelani żołnierze, którzy będą przyjeżdżali do swoich matek, żon i kochanek, bo jak zejdą z frontu, jeżeli to w jakiejś formie będzie tam nawet zamrożone tylko, no to przecież oni do Polski przyjadą. I powtórka z lat dziewięćdziesiątych, młodzież niech sobie wygoogluje, jest jak w banku. Do tego wszystkiego, szanowni państwo, macie kwestię podmiany kodu kulturowego naszego. Już nie mówię, że o Subsaharyjczykach, bo ich tam, ale też ich mnóstwo wrzucą, ale mówię o Ukraińcach, mówię o kupowaniu przez nich mieszkań za gotówkę. Bo jakbyście kupili mieszkanie za gotówkę, to by Urząd Skarbowy był trzy razy u was na kontroli. A tam się nikt nie pyta, kto. Mówię o tworzeniach się całych dzielnic ukraińskich. Mówię o ich bytnościach, o przyjmowaniu klubów, mówię o kwestiach przejmowania firm, mówię o tym, że na przykład, nie wiem, Ursus <laughs> jest ukraiński, a, a przecież podobno oni są na etapie wojny, tak? Mówię o tym, że ich zasoby złota są większe niż przed wojną i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tego, tych tematów będzie, tych tematów będzie multum. Mówię o tym na przykład, że pan Zełenski zwolnił Ukraińców z konieczności oddawania ukraińskiego obywatelstwa, jak się dostaje polskie na przykład. Raz mogą mieć dwa, bo pan Zełenski powiedział, że chce mieć kontakt z ukraińską diasporą. Mówię o tym na przykład, że pan ukraiński zwolnił młodzież osiemnaście dwadzieścia dwa ze służby wojskowej i mogą wyjeżdżać do Polski, na granicy jest podobno już pięćdziesiąt tysięcy małolatów. Mówię o tym, że Związek Ukraińców w Polsce jest bardzo bezczelny, jest coraz bardziej bezczelny i reaktywował organizację Płast skautowską, w której na przykład kiedyś był pan Szuchewicz czy pan Bandera. Takich przypadków jest multum. Tych ludzi jest coraz więcej. Mówię, że jak wy, jak Ukrainiec kopnie e, dziecko polskie w głowę, to dostaje ostrzeżenie, jest wypuszczany, a jak e, Marta Czech z panem posłem zatrzymuje morderczynię w szpitalu w Oleśnicy, to dostaje zarzuty karne. Ja na razie byłem tylko przesłuchiwany, jeszcze zarzutów nie mam, ale, ale tak to jest. Są równi i równiejsi w tym kraju.
I mamy teraz sandwich. Z jednej strony ostrzelani ukraińscy banderowcy, bo wierzcie mi, oni naprawdę są dobrze przeszkoleni. I mimo, że jest tam wielka korupcja, broń mają. Szef brygady dronowej ukraińskiej powiedział, że on ze swoimi chłopakami jest w stanie zniszczyć praktycznie każdą jednostkę natowską w Europie. I oni tą broń wykorzystają. Słyszeliście o tych kontenerach z bronią znalezionych przy granicy polsko-ukraińskiej, tak? Dla kogo ona tam jest zgromadzona? Powiedzcie mi, a myślicie, że takich depot, jak to mówią Niemcy, nie ma w Polsce więcej? Nie, już nie będą wam wbijali widły w plecy. Dlaczego Zełenski wypuszcza młodzież osiemnaście dwadzieścia dwa na potęgę do Polski? Hmm? Dlaczego y, y, Ukraińcy y, uruchomili Płast? Połączcie sobie, ja wiem, szurostwo, oszołomstwo, płaskoziemstwo, tak, ja tu science fiction, political science fiction mówię. Jedyną naszą nadzieją jest polexit. Bez, to też, ale nie, wci- nie wciągajmy Matki Boskiej i Pana Boga w to, co możemy sami załatwić. Jedyną naszą nadzieją jest polexit, bo bez polexitu nie wywalimy subsaharyjczyków z Polski i nie wywalimy Ukraińców z Polski. Oczywiście są Ukraińcy, którzy przyjechali w dwa tysiące czternastym roku, przed wojną jeszcze, czy zaraz na początku, zintegrowali się i sami narzekają na tych, co teraz tutaj. A zobaczcie, co robią Niemcy. Niemcy odbierają Ukraińcom socjal. Niemcy mówią, że już nie będą ich wpuszczać. Niemcy już mają ich powyżej dziurek w nosie. No ale tam A F D wyprzedziła C D U C S U o dwa punkty procentowe. Nie wiem, czy wiecie, będą teraz wybory w Nadrenii Północnej Westfalii siedmiu, czy nawet już dziewięciu, dziewię-, dziewięciu, już dziewięciu, dziewięciu członków A F D nie żyje. Tak? Przypadek. Statystycznie to jest co prawda niemożliwe, ale kogo to interesuje? Więc, szanowni, bez polexitu niczego już nie zrobimy. Niczego. A o polexicie nie mówi nikt, oprócz Korony i oprócz posła Grzegorza Brauna. Jak ja widzę Morawieckiego, który teraz chce walczyć z Zielonym Ładem, jak ja widzę Morawieckiego, który teraz chce walczyć z Ukrainizacją Polski, to mi się nóż w kieszeni otwiera. Kłamali, kłamać, kłamią i kłamać będą. Musicie uważać. Musicie być aktywni. Musicie rozmawiać ze sobą, z sąsiadami. Musicie mówić, bo nie, słuchajcie, to, że wy jesteście w jakiejś tam bańce medialnej, to nie znaczy, że wszyscy są. Nie są. Trzeba rozmawiać z ludźmi. Trzeba ludziom opowiadać o tych wszystkich rzeczach. Bo tylko polexit może nam uratować cztery litery. Czyli, kończę, z jednej strony subsaharyjczycy, z drugiej ostrzelani banderowcy, a w środku, w tej bułce, rozbrojony Polin, czyli my. Rozbrojony Polin. Bo my jesteśmy nie tylko, jeżeli chodzi o polską armię, rozbrojeni. Okej, ręka w górę, kto ma patent?
W górę. Jeden, dwa, trzy. Trzy. Ktoś ma jeszcze patent? Trzy osoby, nie wiem, na, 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 na sto ileś. Na dwieście. Trzy osoby na dwieście mają patent. Ludzie. I co wy chcecie zrobić? Okej. Nastraszyłem trochę? Cieszę się niezmiernie, gdyż ja jestem zwolennikiem, szanowni państwo, masowej migracji do Polski już. I ukułem hasło. Subsaharyjczyk w każdym polskim domu. Bo ile mogę u Zomera, Z, Zomer, nie Somer, tylko Zomer, pamiętajcie, jesteśmy w, jest, Zoma, jesteśmy w Danzig, Zoma. Ile mogę u Zoma i u szlach, szlachty, Szlachtowic, Szlachtowic, Katowic, Szlachtowic. Ile możemy gadać, aby ludzie się obudzili? No ile? Więc, szanowni państwo, mój postulat jest słuszny. Subsaharyjczyk w każdym polskim domu i tego się trzyma. Dziękuję wam bardzo, bardzo za obecność online i do zobaczenia, jeżeli ten tutaj obok mnie mnie jeszcze kiedykolwiek zaprosi. Dziękuję państwu.
Wielkie brawa.